Siemanko, widzowie, z tej strony Nikola na waszym ekranie i dziś będę wam pokazywać, co ja mam na biurku, więc zaraz się widzimy, tylko muszę tam dojść. Dobra, więc ja już jestem i teraz mogę wam pokazywać. Więc pierwsze to z tego wynikło, to jest taki puszek. Mm, ale to nie jest, to nie było takie proste, bo tu mam pisaki. Mm, mam pisaki, tam są tylko pisaki i to jest taki pilocik do włączego, do włączania tego, tych światełek, ale nie będę wam pokazywać, bo ich się, bo oni teraz są wyłączone z prądu. Tu są czekoladki w tym worku. Tam są po prostu jakieś rzeczy. I to są czekoladki. Mm, a dobra, więc tu to jest takie lustereczko. Cześć. Możecie się przejrzeć w lusterku. Dobra, a tu po stronie nie ma nic. To jest taki piesek. Muszę, można mu ściągać to ubranko, ale mm, dobra. Możemy zacząć. Więc i tu mamy takie coś. Takie zaraz wam pokażę. Myślę, że widzicie. I tu mamy mm, takie. Tu, tu jest taki ten spinacz.